Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiaj nagrywam dla Was odcinek z taką fajną, krótką informacją, a także akcją. Oczywiście nie promuję tu żadnych produktów, nie zachęcam Was jako osoba, która jest tu jakimś ambasadorem marki, wręcz przeciwnie, po prostu sama z tego skorzystałam, zobaczyłam, jaka to jest fajna rzecz, jaka fajna zabawa jest przy tym i pomyślałam, że może Was to też zainteresować, bo być może nie wiecie o tym. Mam parę osób tutaj obserwujących, którzy oglądają skrupulatnie moje odcinki, także może zainteresuje Was właśnie taka akcja. Kochani, ostatnimi czasy Kinder Czekolada właśnie zorganizowała taką akcję Każde dziecko na opakowaniu Kinder Chocolate. I każdy wygrywa, i mały, i duży otrzyma Kinder Chocolate ze swoim zdjęciem. Weź udział. Jest to taka strona internetowa. Żeby wziąć udział w tej akcji, która trwa do 31 października, wystarczy, że kupicie 3 opakowania tej wielkości i 3 kody, które znajdują się w środku. Właśnie na tej stronie po kliknięciu weź udział wpiszecie, prześlecie swoje dane, wgracie zdjęcie oraz tekst, jaki chcecie, żeby był na tym jednorazowym tak zwanym opakowaniu, w którym można wsunąć właśnie Kinder Czekoladki. Jest to bardzo fajny prezent dla dziecka, jest to mega prezent dla osoby, która kocha tego typu czekoladki. Akurat mój partner bardzo za nimi przepada. I dzisiaj dostałam 3 takie właśnie listy tutaj. Jedna taka spersonalizowane opakowanie i kartka była z moim zdjęciem, za chwilę Wam pokażę. Jedna dla mojego partnera, który uwielbia Kinder Czekoladki i właśnie miał być to prezent na jego urodziny, ale no troszeczkę się spóźnił, bo czekam no dość długo, bym powiedziała, około miesiąca. I jeden taki list przyszedł dla mojego dziecka również z jego zdjęciem. Nikt nie wiedział tak naprawdę, jak to będzie wyglądać, co tam będzie napisane, ponieważ wyszło to z mojej inicjatywy. Mój partner dopiero wróci z pracy, ale zapewne kiedy zobaczy, co na niego czeka, że list zaadresowany do niego jeszcze z taką fajną niespodzianką, zapewne będzie przeszczęśliwy, że coś takiego dostał. Tym bardziej, że jest ogromnym, wielkim fanem Kinder Czekoladek, właśnie takich. Bynajmniej mi też te Kinder Czekoladki w tym opakowaniu kojarzą się z dzieciństwem. Zawsze dostawałam je, jak byłam mała, również w tych mniejszych opakowaniach, takich o połowę mniejsze niż to. Cieszyłam się, kiedy to dostawałam, bo to był jednak taki smak dzieciństwa. Do dzisiaj z tych właśnie dziecięcych smaków Kinder Czekolada jak dla mnie nie straciła swojego smaku, jest rewelacyjna i od czasu do czasu chętnie po nią sięgam. Kochani, moje spersonalizowane opakowanie, nie dosyć, że dostałam tutaj fajny list, wygląda tak. Jest tu moje zdjęcie, ten tekst i tutaj ja sama to po prostu wgrywałam, zdjęcie i jakby te dane. Jest tu napisane Coś adekwatnego do mnie. Dla swojego dziecka również wybrałam opcję dla niej i dla partnera również. Coś, co po prostu kojarzy się z nimi. U mnie jest moje życie to jedna wielka przygoda, dlatego kocham jego każdą sekundę. Angelika, 30 lat. Tak to wygląda. Bardzo fajna pamiątka z tej akcji, bardzo fajna rzecz. Stosunkowo bardzo tania, no bo trzy takie opakowania kosztują nas około 15 zł, ale naprawdę można czasem trafić w promocji troszkę taniej. Poza tym ten list przyszedł do mnie zupełnie za darmo, nie płaciłam tego za to. Jedyne, co musiałam zrobić, to kupić trzy opakowania takich czekoladek, wziąć udział na tej stronie, którą pokazywałam, wpisać te trzy kody z środka i taka spersonalizowana, fajna kartka przyszła do mnie. Jeżeli chcecie zamówić coś takiego w prezencie dla bliskiej osoby, może dla dziecka, żeby mieć na pamiątkę taką fajną rzecz, zróbcie to, bo czasu zostało niewiele, już tylko do 31 października. Przetestowałam to, sprawdziłam, przyszło, mam, także dzielę się z Wami. Kochani, mam nadzieję, że Wasze opakowania zadowolą Was tak samo jak mnie. Ja nie ukrywam, że odkąd wysłałam to zgłoszenie, to czekałam codziennie, sprawdzałam, czy listonosz już przyniósł te listy. Dzisiaj przyszły trzy takie listy dla mnie, dla mojego partnera i dla dziecka. I mam nadzieję, że jak mój partner wróci z pracy i zobaczy, co na niego czeka, będzie przeszczęśliwy i to będzie już dopełnienie jego ostatniego prezentu urodzinowego przygotowanego przeze mnie. Także korzystajcie, póki jest jeszcze na to czas. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam Was. Pa!